Czy wyobrażacie sobie chodzić do szkoły w metrze? Nie, nie jeździć metrem do szkoły, ale normalnie wstać o szóstej, pójść do metra i na schodach uczyć się polskiej matmy? Brzmi abstrakcyjnie, ale niestety takie były warunki drugiej wojny światowej. A dokładnie tak wyglądało życie w Londynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy to niemieckie lotnictwo niszczyło Anglię, a Brytyjczycy przy dosyć sporej pomocy Polaków i spółki musieli odpierać naloty Luftwaffe. Witamy w odcinku o bitwie o Anglię. Bitwa o Anglię rozpoczęła się i już tutaj zaczynają się problemy, gdyż historycy nie potrafią się dogadać. Niektórzy stawiają na lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a niektórzy na sierpień. W rzeczywistości jednak starcia trwały już od wiosny tego roku, a zakończyły się dopiero w październiku. W lipcu jednak, zamiast o prawdziwej walce, bardziej adekwatne byłoby mówienie o mizianiu się. Obie strony miały bardzo ostrożne podejście i właściwie poznawały się nawzajem, kształtowały swoje taktyki. Brytyjczycy jednak dosyć szybko tracili pilotów, więc sięgnęli po pomoc Polaków i Czechów oraz zaczęli sprowadzać ludzi z innych części swojego imperium, przykładowo z Kanady. Niemcy może i ponieśli cztery razy większe straty, ale byli na to przygotowani, więc nie musieli się tym przejmować. Ponadto okazało się, że Brytyjczycy łatwo dają się wciągać do walk nad kanałem La Manche, gdzie przeważający liczebnie wróg ich niszczył, a ich piloci nie mieli się jak ewakuować. Po rozgrzewce nastąpiła tak zwana pierwsza faza bitwy. Trwała ona od ósmego do osiemnastego sierpnia. Czemu od ósmego? A bo wtedy podczas całej bitwy aktywność Luftwaffe była największa. Mimo złych warunków pogodowych, które działały na korzyść potrzebujących czasu Brytyjczykom. Luftwaffe prowadziła ograniczone, choć istotne działania, bombardując między innymi Liverpool czy Birmingham. Były to jednak wyjątki, gdyż póki pogoda się nie poprawiła, Niemcy ograniczali się bardziej do ataku na przybrzeżne konwoje. dwunastego sierpnia poprawiła się pogoda, a więc okres ulgowy dla Brytyjczyków się skończył, a następnego dnia Niemcy rozpoczęli operację Adlertag, czyli Orli Dzień. Kolejne dni przynosiły Brytyjczykom duże straty, jednak na jaw zaczęły wychodzić też niewygodne Niemcom fakty. Po pierwsze, obrona Szkocji była bardzo udana, gdyż Niemcy nie mieli rozwiniętego lotnictwa dalekiego zasięgu. A drugi fakt to to, że popularne niemieckie bombowce nurkujące słabo się sprawdzały w warunkach bitwy o Anglię. Wymagały one bowiem dużej osłony myśliwców, a straty i tak były duże, a więc Niemcy musieli ograniczyć liczbę oficerów w bombowcach nurkujących z obawy o straty. Co ciekawe, po obu stronach dostarczono złe informacje na temat zestrzeleń samolotów wroga. Otóż przykładowo piętnastego sierpnia piloci R A F-u zgłosili zestrzelenie stu osiemdziesięciu dwóch niemieckich maszyn. Po czym okazało się, że w rzeczywistości zapewne można było uznać siedemdziesiąt sześć zestrzeleń. Czemu?
Ponieważ jak samolot wychodzi z walki, to nie znaczy, że został zestrzelony. Mógł dać radę wrócić na lotnisko, by wylądować awaryjnie na lądzie. Nie da się w chaosie walki prowadzić dokładnych obserwacji, a piloci lubili sobie dopowiedzieć co nieco. Podczas tej fazy trwały intensywne bombardowania stacji radiowych i lotnisk. Jednak w dwóch ostatnich dniach obie strony ograniczyły się wyłącznie do działań rozpoznawczych. Druga faza trwała od dziewiętnastego sierpnia do piątego września. Początek tej fazy jest dosyć umowny. Luftwaffe dalej prowadziło walki w sposób niezmienny. Brytyjczycy zaś zarządzili zainwestowanie w obronę przeciwlotniczą lotnisk i zminimalizowanie czasu tankowania, by niemieckie samoloty nie mogły bombardować niemieckich maszyn na lotnisku. Tego dnia do służby wszedł trzysta drugi Dywizjon Myśliwski Poznański. Do dwudziestego czwartego sierpnia pogoda była niekorzystna dla walk, także zostały one mocno ograniczone. Dało to Brytyjczykom chwilę wytchnienia, podczas której zarządzono dłuższe szkolenie pilotów z dwóch do czterech tygodni, gdy słabo doświadczeni szybciej ginęli. Gdy jednak pogoda się poprawiła, w nocy dwudziestego czwartego sierpnia doszło do incydentu. Podczas bombardowania Londynu bombowce zabłądziły i zbombardowały cele cywilne w mieście, powodując duże straty cywilne i materialne. Choć Niemcy zrobili to niechcąco, bowiem sam Hitler i Göring zabronili bombardowania budynków cywilnych, Brytyjczycy jednak się zdenerwowali i w odwecie zaatakowali Berlin następnej nocy. Chociaż właściwie nie wyrządzili żadnych poważnych strat, rozwścieczyli Hitlera. I tu niedługo zacznie się chodzenie do szkoły w metrze, gdyż zbrodniczy malarz zarządził atakowanie celów cywilnych w całej Anglii na piątego września. Do tego czasu, czyli jeszcze przez końcówkę sierpnia i kilka pierwszych dni września, kazał nie zmieniać strategii. Chciał Brytyjczyków po prostu zmylić. Niemieckie myśliwce prowokowały Brytyjczyków do starć, a bombowce dalej niszczyły lotniska w Anglii. Trzecia faza rozpoczęła się, kiedy niemieckie lotnictwo zaczęło realizować rozkazy Hitlera o bombardowaniu celów cywilnych. szóstego września niemieckie bombowce zaczęły niszczyć cele cywilne w Londynie i w innych miastach brytyjskich. Niemcy chcieli w ten sposób zmusić Wielką Brytanię do kapitulacji, jednak strzelili sobie w stopę, a to z kilku przyczyn. Po pierwsze, spadło międzynarodowe poparcie dla Niemiec, a przede wszystkim U S A zintensyfikowało wspieranie Wielkiej Brytanii. Po drugie, brytyjski przemysł i lotniska rozpoczęły intensywną naprawę, podczas gdy nie musiały brać na siebie całego ciężaru bombardowań. Po trzecie, przemęczeni i zniszczeni psychicznie piloci R A F-u mogli odpocząć, co było niezbędne.
W miarę upływu czasu Niemcy dalej tkwili w błędzie, jeszcze bardziej koncentrując się na stolicy Wielkiej Brytanii. Niemieckie lotnictwo słabło, bowiem piloci bombowców skarżyli się na brak osłony myśliwców, a piloci myśliwców skarżyli się na to, że miasto znajduje się na granicy ich zasięgu. We wrześniu miała się również rozpocząć inwazja lądowa na Wielką Brytanię, jednak Hitler przesunął czas tej inwazji na termin niewyznaczony. Powodem było niezadowolenie z aktualnych wyników bitwy. Niemcy w końcu zrozumieli swój błąd, jednak było już za późno. Amerykańskie wsparcie i odbudowana infrastruktura wojskowa w Wielkiej Brytanii zmieniły bieg bitwy. To właśnie szóstego października mieszkańcy Londynu mieli pierwszą spokojną noc. To zapoczątkowało ostatnią fazę bitwy. Niemcy sporadycznie próbowali niszczyć cele naziemne, jednak osłabione Luftwaffe nie było już tak groźne. Niemieckie bombowce nurkujące nadlatywały nisko nad Anglią i niszczyły cele blisko morza. Podczas tej fazy walki jednak wygasały, a Hitler pośrednio przyznawał się do porażki. Był to niejaki pierwszy punkt zatrzymania się niemieckiej machiny wojennej podczas całej drugiej wojny światowej. W grudniu rozpoczęto planowanie ataku na Z S R R, a przygotowania do operacji Lew Morski przedłużono do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli niemalże ją odrzucono. Według szacunków historyków Brytyjczycy stracili ponad tysiąc samolotów, Trzecia Rzesza ponad tysiąc siedemset. Podczas gdy przemysł brytyjski dostarczył cztery razy więcej myśliwców niż stracił. Tak przemysł niemiecki był zdolny jedynie do ogólnego uzupełniania strat. To nie było jednak najważniejsze. Setki doświadczonych lotników poległo, co było szczególnie uderzające dla strony niemieckiej. Zaś dla Brytyjczyków dużym uderzeniem okazało się zabicie czterdziestu czterech tysięcy cywili i zniszczenie ponad miliona domów na terenie całego kraju. Podsumowując, łączne straty Niemiec wynosiły tysiąc siedemset trzydzieści trzy samoloty, a około sześćset pięćdziesiąt zostało uszkodzonych. Była to połowa stanu Luftwaffe z lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Straty ludzkie to dwa tysiące pięćset poległych i wziętych do niewoli oraz tysiąc rannych lotników. Brytyjczycy natomiast stracili tysiąc osiemdziesiąt siedem samolotów, a około czterysta pięćdziesiąt zostało uszkodzonych. Wynosiło to około sto trzydzieści pięć procent stanu z lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego. Śmierć poniosło pięćset czterdzieści czterech pilotów, a pięciuset zostało rannych. Przemysł brytyjski pracował pełną parą, dzięki czemu straty w maszynach były na bieżąco uzupełniane. Początkowa przewaga Niemców była spowodowana przewagą liczebną i dobrą realizacją planu niszczenia infrastruktury wojskowej. Przełom nastąpił dopiero, gdy zmienili strategię na bombardowanie celów cywilnych.
Podczas bitwy duże znaczenie miał też mały zasięg niemieckich samolotów. Niemieckie lotnictwo było budowane bowiem do bliskiego wspierania wojsk lądowych, a nie do bombardowania strategicznego. Mały zasięg myśliwców utrudniał przeprowadzanie eskort, a mały zasięg bombowców niemal uniemożliwiał atakowanie w celów w oddalonej Szkocji czy Irlandii Północnej. Ponadto brytyjski przemysł miał lepszy dostęp do surowców, takich jak guma, więc mógł produkować więcej samolotów. Niemcy mieli szansę wygrać tę bitwę, jednak przez swoje głupie decyzje doprowadzili do swojej porażki. To tyle na dzisiaj. Chcielibyśmy jeszcze wspomnieć, że otworzyliśmy profil na Instagramie, na który możecie wejść po dzienną dawkę historycznego humoru. Link znajdziecie w opisie. Wpłynijcie również na naszego mercha, gdzie znaleźć możecie produkty z motywami historycznymi. To już wszystko. Cześć!